Zastanawialiście się kiedyś, skąd wzięła się wyobraźnia o ogromnych potworach, o ludziach olbrzymach, którzy porywali zagubione dzieci, straszyli w głębi lasów lub jaskiń, a nawet stawali do walki z bogami? Czy ogry z bajki to ta sama legenda, która kiedyś służyła jako ostrzeżenie przed nieznanym, albo jako metafora naszych najgłębszych lęków? Dziś wyruszamy w podróż przez wieki, aby prześledzić przemiany tej bestii, od pierwotnych mitów i folkloru, przez zapomniane legendy, aż po bestie z Dungeons and Dragons. Kiedy myślimy dziś o ograch, widzimy przed sobą wielkie, brutalne stwory, potężne, tępe, agresywne, często przedstawione jako zagrożenie czające się w mrocznych zakamarkach świata. To właśnie obraz, który przetrwał w kulturze popularnej. Ogry jako bezmyślny kolos, żarłoczny, potworny, niezdarny olbrzym, którego rolą jest przestraszyć, zaatakować, by stać się przeciwieństwem bohatera. Ale gdy cofniemy się dalej, zobaczymy, że ogr nie zawsze był tak postacią prostą, a przynajmniej jego archetypy. Jego obecny wizerunek to efekt wielowiekowego procesu, w czasie którego różne kultury, celtycka, słowiańska, skandynawska, romańska, wkładały do wspólnego garnka swoje własne wyobrażenia o olbrzymach. W zależności od miejsca i epoki archetyp ogra mógł być strażnikiem lasów, dzikim demonem, pierwotnym półbogiem, oprawcą, a nawet twórcą krajobrazu. Nie istniała jedna wersja ogra, istniał cały wachlarz istot, które dopiero później popkultura zlepiła do znanej dziś postaci. W średniowiecznej Francji słowo ogre zaczęło oznaczać właśnie takiego potwornego olbrzyma. Prawdopodobnie wywodzi się ono z imienia Orkusa, rzymskiego bóstwa zmarłych i strażnika podziemi. Widać więc, że od samego początku ogr miał w sobie coś mrocznego, element śmierci, kary, świata poza granicą ludzkiej kontroli, tego prymitywnego. W baśniach jego rola była jasna. Miał straszyć, być adwersarzem, był ludożercą, pogromcą, czymś, co stoi poza światem ludzi i zagraża temu, co niewinne, niczym pierwotni neandertalscy łowcy, z którymi starliśmy się przed tysiącleciami. Czy owe pierwotne bitwy również dołożyły swoje 5 groszy do naszych wyobrażeń na temat tego prawdziwego potwora? W rzeczywistości współczesny ogr jest dzieckiem wielu różnych prastarych bestii. Jest potomkiem olbrzymów, którzy w dawnych mitach nie byli jedynie potworami, ale ucieleśnieniem sił natury i kosmicznych mocy. Najwyraźniej widać to w przypadku Jotunarów z mitologii nordyckiej. Ci nordyccy giganci nie byli złym ludem potworów, jak czasem uprasza się ich obraz. W najstarszych sagach są oni rasą istniejącą jeszcze przed bogami, surową, potężną i niepojętą. Pierwszy z nich, Ymir, był istotą, z której ciała bogowie uformowali cały świat. Morza, góry, niebo i z olbrzyma powstała ziemia. To mówi wszystko o roli Jotuna. Nie był przeciwnikiem człowieka. Był samą naturą, a jego truchło stało się naszym domem. Jotnarowie zamieszkiwali Jotunheim, miejsce na skraju kosmosu, tam gdzie kończy się znany, uporządkowany świat. Ucieleśniali żywioły, burzę oraz świat złowrogich gór. Niektórzy byli groźni, nieobliczalni, inni mądrzy, dumni, pełni pradawnej wiedzy. Potrafili uczyć bogów, walczyć z bogami, kochać bogów. Jotunowie byli zdecydowanie skomplikowanymi istotami, szczególnie ci, Powstali ze związku z Loki. To właśnie od Jotnarów ogr odziedziczył swoją najważniejszą cechę, ideę olbrzymiej siły spoza świata ludzi. Siły, która jest piękna i przerażająca jednocześnie. Po drugiej stronie Europy wśród Słowian pojawiają się stolemy, olbrzymy kaszubskie, o których już opowiadaliśmy szerzej, z natury bardziej ludzkie, ale równie monumentalne. Stolemy kształtowały krajobraz, przenosiły głazy, tworzyły jeziora, deformowały wzgórza lub je formowały. W ich historii przebrzmiewa echo pradawnych opowieści, w których gigant nie jest złoczyńcą, lecz siłą natury, surową, humorzastą i impulsywną, ale na pewno nie jednoznacznie złą. To duchy pradawnych lodowców, które tworzyły dzisiejszą Polskę. Z tych wszystkich postaci, Jotnarów, Stolemów, celtyckich olbrzymów, germańskich demonów kamienia i rzymskiego Orkusa powstaje synteza dawnych lęków, obserwacji i wierzeń. Archetyp, który przetrwał, bo dotyka czegoś uniwersalnego. Ogr jest bowiem figurą tego, co w człowieku i w naturze za duże, by dało się to opanować. Tego, co nie mieści się w ludzkich granicach, jest przerysowaną wizją prymitywnych ludów mieszkających na skraju cywilizacji, wielkich, silnych, brutalnych, kierujących się wyłącznie potrzebą jedzenia, gniewu i siły. Takiego, który nie zna ani prawa, ani umiaru, wszystko bierze, bo to jego. Dla kochaci z zachodu byli nim twardzi mieszkańcy wschodnich rubieży, plemiona naszych przodków, którzy na toporach nieśli siłę i honor, oddając swe życie w imię gromowładnego Peruna, smoka Welesa i matki Mokosz. Więc wszystkich tych, w których sercach płynie swarogowy ogień, pozdrawiam serdecznie z Gildii Bajarzy. A teraz przenieśmy się do Dungeons and Dragons, jednej z najważniejszych gier fabularnych w historii. Ogr stał się czymś więcej niż tylko potworem z mrocznej legendy. W D&D terroryzuje ogromny, wielowymiarowy świat z własnymi zwyczajami, wyglądem i choć może trudno w to uwierzyć, również kulturą. A w ogóle rozmawiamy o ograch, bo przeczytałem Świat Upadłej Wieży, a tam ogr jest postacią główną. Można tak w sumie powiedzieć. A przynajmniej bardzo dobrze tutaj się potraktowało zielonoskórych. Dalej jest brutalny, dalej lubi pożreć i zabić w sumie fajnego szermierza. Nie pamiętam jego imienia, ale naprawdę był spoko. Sama książka jest naprawdę ciekawa, warto ją przeczytać. Polecam serdecznie. W niesamowitym świecie lochów i smoków ogr jest przede wszystkim ogromny. To stworzenie, które potrafi mierzyć ponad 3 metry wysokości, a jego potężne cielsko wygląda jak żywa góra mięśni, ale to nie jest elegancki posąg siły, wręcz przeciwnie, skóra ogra przybiera kolory od żółtawych i brunatnych, aż po nieco bardziej egzotyczne odcienie fioletu. Na jej powierzchni widać brodawkowe narośla, które czynią go jeszcze bardziej odrażającym. Oczy ogrów mają barwę intensywnego fioletu ze śnieżno-białymi źrenicami, co samo w sobie wystarczy, by w mroku wyglądać naprawdę złowieszczo. Do tego dochodzą pomarańczowe lub smoliste zęby i pazury oraz włosy długie i tłuste. Ale prawdziwy urok ogra poczujesz, zanim go zobaczysz. Ogry w D&D są znane z paskudnego odoru. Mówi się, że pachną jak zepsute mleko albo jak skóra pozostawiona zbyt długo na słońcu. Ten zapach potrafi zdradzić ich obecność jeszcze zanim pojawią się za węgłem czy między drzewami, albo was zaskoczą.
Jeśli chodzi o zachowanie, ogry są ucieleśnieniem siły połączonej z prymitywnym rozumem. To prawdziwe debile. Nie należą do istot pracowitych, są jebanymi leniuchami. Wręcz przeciwnie, zamiast budować wolą rabować, zamiast myśleć, uderzać, zamiast planować, wrzeszczeć i ruszać do przodu. Ich temperament jest gwałtowny, często prowadzi do konfliktów, nawet wewnątrz własnych grup. Jeśli dwóch ogrów uzna, że ten sam worek łupów należy właśnie się jemu, cóż, sytuacja robi się szybko bardzo, bardzo ciekawa. Mimo tej prymitywnej natury ogry potrafią tworzyć plemiona. Typowe ugrupowanie składa się z grupy mężczyzn, kilku lub kilkunastu samic i gromadki ogrzęcych dzieciaków, które już w młodym wieku kopią, gryzą i rozbijają wszystko, co popadnie. Pozdrawiamy Ignaśka. Plemieniem dowodzi najczęściej największy, najsilniejszy samiec. To nie ja. Pełniący rolę herszta. Jeśli społeczność się zwiększa, mogą pojawić się oficerowie, a nawet szaman, który dzięki szamańskiej magii ma w plemieniu status duchowego przeciwnika. Przewodnika znaczy ogr. Co ciekawe, taktyka ogrów zależy od liczebności. Kilku ogrów działających razem to właściwie zbiór indywidualnych debili, głośnych i brutalnych osiłków, którzy atakują to, co mają najbliżej. Ale w plemieniu potrafią się wykazać pewnym stopniem organizacji, ustawić zasadzkę, odciąć drogę odwrotu, a nawet wykorzystać teren do swojej przewagi. To wciąż nie jest geniusz strategiczny, wciąż są tymi samymi debilami, ale wystarczy, by nieostrożna drużyna graczy znalazła się w poważnych tarapatach. W świecie Dungeons and Dragons zdarza się, że mniejsze rasy, szczególnie gobliny, wykorzystują ogry jako żywe tarany. Piotrek, gobliny. Goblin potrafi nawet osiodłać ogra i jechać na nim niczym na bojowym nosorożcu, krzycząc rozkazy, których ogr często nawet nie rozumie, ale rozumie jedno, wskazał palcem, to znaczy atakować, zabić, zjeść. Ogry nie są jednak całkowicie jednowymiarowe, istnieją ich różne odmiany, spotyka się półogry, hybrydy człowieka i ogra. Jak to działa? Które są nieco niższe, ale bardziej inteligentne. Zdarzają się również odmiany wyspecjalizowane, tak zwani łamacze czaszek, stworzenia hodowane na brutalnych wojowników albo wyjątkowo rzadkie ogry o talentach magicznych, zdolne do władania prymitywną, ale groźną magią żywiołów, albo demoniczną. Dzięki temu ogrowy gatunek w D&D nie jest jedynie dużym potworem do zabicia, lecz całym wachlarzem istot, które mogą pełnić różne role, od mięsa armatniego po mrocznego przeciwnika o niespodziewanych umiejętnościach. W praktyce ogr jest jednym z pierwszych naprawdę niebezpiecznych przeciwników, z jakimi może zmierzyć się początkująca drużyna. Potrafi powalić wojownika jednym ciosem, zniszczyć barykadę jednym chuchnięciem, choć to delikatna przesada. I choć jest głupi, naprawdę głupi, potrafi narobić szkód jak mało kto. Dla mistrza gry to idealna bestia. Uwielbiałem go. Prosta w motywacji, ale widowiskowa w działaniu. Brutalna, przerażająca, a jednocześnie na tyle prymitywna, że zawsze można ją wykorzystać w ciekawy filmowy sposób. Ogry z D&D staje się spadkobiercą prastarych legend, istotą brutalną, nieokrzesalną, ale jednocześnie wpisaną w świat na tyle mocno, że trudno wyobrazić sobie fantastyczną przygodę bez spotkania choć jednego przedstawiciela tej niechlubnej rasy. I tak oto od prastarych mitów, przez folklor ludów różnych kultur, po nowoczesne gry i baśnie ogr, olbrzym, jotun czy gigant to postać, która przetrwała wieki. Zmieniał się jego kształt, znaczenie, a czasem nawet wymiar moralny. Ale jedno pozostało, to co reprezentuje: siłę, muskuły i niszczenie. Dzięki wielkiej, do mrocznego usłyszenia.